Witajcie moi kochani. Dzisiaj cudowna energia, mnóstwo dobrej takiej energii od samego rana. Jesteśmy przed nowiem, parę dni w ogóle. I co dzisiaj energia mówi do mnie? Możecie słuchać <laughs> chrapanie mojego kochanego Cezunia. Cesarz sobie śpi mm, obok mojego łóżka i sobie pochrapuje. Dzisiejszy dzień to będzie taka energia spokoju, radości. Może być taki powód właśnie i do świętowania, i tutaj do tego, żeby właśnie czerpać po prostu przyjemność, jeżeli chodzi tutaj o to. Mnóstwo takiej radości, mnóstwo optymizmu, mnóstwo takiej możliwości w pewien sposób odsunięcia od siebie jakichś trosk. Tutaj dzisiejszy dzień tak czuję, że napłynie coś, co będziemy mogli docenić oraz mogą być takie sytuacje, gdzie taka energia mocy czy takiego naszego działania, ona będzie bardziej pobudzana, będzie, można będzie ją bardziej docenić. Tutaj mnóstwo będzie rzeczy, działo się bardzo szybko. Możecie też mieć taki przypływ energii na zaplanowane wasze czynności przede wszystkim, ale też możecie usłyszeć coś, co będzie bardzo ważne tutaj jakby dla, dla was. Dzisiaj jest taki dobry dzień właśnie też na odkrywanie, na poznawanie, na spotkania przede wszystkim, ale też możecie mieć jakąś zapowiedź jakichś nowych projektów, nowych idei. Przede wszystkim dobry czas na sprawy po prostu tutaj zawodowe, które będą dawały Wam w późniejszym czasie takie dobre perspektywy. Możecie mieć też bardzo dobry jakby nastrój, co będzie tutaj dawało dobry czas. Ogólnie fajny dzień na takie celebrowanie właśnie życia, ale też takiego skupienia się na tym, co jest ważne przede wszystkim. Może też być zakończenie jakiegoś trudnego etapu, ale też znalezienie jakiegoś wyjścia z takiej po prostu trudnej sytuacji, więc warto ten dzień dobrze wykorzystać.
i znaleźć sobie czas po prostu na świętowanie, na działanie, na wsparcie przede wszystkim. Cudowny dzień, cudowna energia i tak trzeba to trzymać, sięgać po to, co jest bardzo ważne w takiej właśnie fajnej, dobrej energii. A ja życzę Wam cudownego dnia i zapraszam Was serdecznie do kontaktu.